Platforma ci się przyciągnęła.
Po prostu dwa punkty zaznaczyłem, później do wody weszłem, zaznaczyłem kolejny i później na koniec połączyłem.
Ale którym przyciskiem?
No tym, co się stawia. Tym co bijesz.
Ja nie mogę tak zrobić.
To nie wiem.
To weź ty.
Dobra, to ja zbuduję.
Jaki miner?
No. Drwal.
No. Ja liście zbieram.
Dobra, to robimy niestandardowe schody.
Te. No, na maksa. Nie, nie mogę z tym.
To zrobię to od prawej strony.
Mhm. A nie można tutaj z tego na ten kamulec? No i no mi tak przeleciał świat. Leci! A mamy już most.
What? Aha, no dobra. <laughs>
Ty mogę. Ale i tak buduj tam most.
To jest na taką wysokość. Czekaj, czekaj.
Ty jak mnie wyrzuciły te kłody do góry.
Tak? Czekaj, jest dobrze? Nie, kurwa, za wysoko trochę. Jeszcze raz.
Nie bady. Okej, dziwne. Tutaj się piecze jedzenie, jakbyś chciał. Jak?
Już, chwila.
To lekko tak może być inaczej. Możemy skakać.
Chyba jest zajebiście teraz.
No.
No dobra.
Okej. No dobra, to dawaj.
Jakoś ujdzie jakoś.
Nosimy kłody. 183. Nie jest to jakoś gigantyczna liczba.
I można, jest nawet wózek, w którym jest opcja wożenia ciał.
No. Wiem. Weź sobie chodź tutaj zjedz.
Idę. Ty dwa drzewa w jednym.
Co?
No patrz.
A to częste. A jak dodasz pióra na tą siekierę, to będzie ci
To co będzie?
szybciej zadawała, więc będziesz też szybciej rąbał.
Gdzie są kurwa pióra? Dobra.
Musisz pióra
Okej.
dodać. Niedużo, ale
Ale nie mam akurat.
no ja też już nie mam. Miałem 3, wydałem 3.
Kurwa, wózek zatonął, ja pierdolę.
Jak zatonął?
No wpadł pod wodę.
A nie wypchniemy tego?
Chyba nie.
Ja pierdzielę. Jak ty prowadzisz?
No kurwa, nie wiem, jak to się stało.
No buduj nowy teraz.
No trzeba znowu.
Dawid, cicho na chwilę.
Hmm?
Albo mi się wydawało, albo słyszałem mutanta.
To ja nie wiem, jaki on dźwięk wydaje, więc no. Jak przyjdzie mutant, to kurwa endgame, no.
Na razie.
<laughs>
No, jest szansa, że się spotka mutanta na tych pierwszych dniach, ale niewielka. No, szybko to idzie, ci powiem.
No.
Z tą lepszą siekierą, co prawda, zawsze szybciej, ale i tak bardzo fajnie. Ty jak mnie odrzuciło od tego drzewa, co jest? A i pamiętam.
Schody zrobione.
Zarąbiście. Sprawi teraz jestem na równi.
No prawie idealnie.
Jak prawie.
No ale da się przejść, już będzie mała szpara będzie tylko.
Czemu one są takie pokrzywione, mi powiedz?
Kurwa, nie wiem. Nie, to wina The Foresta.
Czekaj, narzędzie naprawcze. One mogą być uszkodzone.
Nie no, raczej nie.
Ma dwa patyki.
Nie, one nie są uszkodzone.
Po prostu one mają taki wygląd dziwny. A i teraz, żeby nie rozjebać schodów, no tak.
To dziwne. No tak trochę po skosie.
No. Na oko to ciężko w powietrzu coś zrobić.
Leci! A jednak nie. Tutaj u mnie jest dużo kłód, jakbyś chciał.
Dobra.
To trochę sobie będziemy kopać, ci powiem. To drewno. Nie?